Cześć, w tym odcinku pokażę Wam, jak z takich oto ściętych pędów hortensji wytworzyć nowe krzewy. Tutaj mam już pocięte hortensje, usunąłem to, co niepotrzebne. No i dobrze byłoby to jeszcze jakoś wykorzystać przed wyrzuceniem na kompost i zrobimy sobie z tego sadzonki. Także o tym będzie ten film. Jeżeli chcecie uzyskać hortensję, też można to zrobić z całych zielonych pędów, ale to dopiero w lato mogę Wam pokazać. Albo jeszcze możemy zrobić to z takich oto pędów, które gdzieś tutaj sobie na bok poszły. Tutaj jest taki pęd, ja go nie ruszałem. Tam przy tej drugiej hortensji też mam taki. Tutaj odkopię trochę ziemi, tą część umieszczę w ziemi, obsypię, ona puści mi korzeń i będę mógł wtedy za korzeniem odciąć i posadzić już taki oczywiście skrócony pęd, nie taki wielki. Ale to innym razem. Dzisiaj będziemy zajmować się robieniem sadzonki z pozostałości cięcia. Ja tutaj przygotowałem sobie takie doniczki wypełnione żółtym piaskiem. Tutaj mam moje ścięte części. To jest inny gatunek i to też jest inny gatunek. Będę potrzebował oczywiście sekator i ukorzeniacz. Ja mam taki, bardzo dobrze się sprawdza. Wybieram sobie takie nie za grube, oczywiście nie zdrewniałe pędy i teraz przycinam mniej więcej centymetr, 1,5 centymetra tutaj od tego dolnego oczka. Pozostawiam tutaj pierwsze. Zaraz nad tym tą część ścinam. I już mam gotowy do posadzenia jeden pęd. To samo zrobię sobie powiedzmy z tym. Tutaj troszkę przytnę i coś takiego. Następny. Ten mi się nie podoba. Za gęsto ma te oczka, nie chcę go użyć. Ten jest z kolei nieco za gruby, też nie. Ten już lepiej się prezentuje. Tutaj odcinam.
I kolejny też ścinam centymetr półtora i mniej więcej w tym miejscu. Zobaczę, co ja tu jeszcze mam. Coś z tego na pewno też uda się pozyskać. I to już z tego będzie ostatni. Tutaj inny gatunek. Też ścinam na centymetr półtora i u góry również odcinam. Z tym postępuję identycznie. Tego do końca nie jestem pewny. Tutaj u góry coś się dzieje. No nie wiem, zobaczymy. Ogólnie zielony jest, może da radę. Akurat tej odmiany, nie pamiętam jak się nazywa, miałem dość mało, żeby zrobić eksperyment. Tylko takie dwa udało mi się uzyskać. Teraz będę potrzebował patyczek. Ja jeszcze sobie zobaczę, ile ich tutaj mam. 4, 7. I to jest, te dwa to razem jest 9, więc powiedzmy, że w jednej doniczce po 3 zrobię sobie 3 dziurki. Ok, otwory mam zrobione. Teraz ukorzeniacz. Dolną część wsadzam i mieszam w ukorzeniaczu i obciskam. Ważne, żeby tutaj te dolne pąki zostały pod ziemią mniej więcej na taką głębokość.
Gotowe. Moje sadzonki są już w doniczkach. Teraz nie pozostaje nic, jak odstawić je w zaciszne miejsce. Oczywiście kontrolować poziom wilgotności, bo różnie może być. Może trochę słońca nagle wyskoczyć i ziemia zrobi się za sucha. Jeżeli zobaczycie, że na przykład tutaj te pąki zaczynają nam rosnąć i nagle przysychają, no to dobrze jest okryć torebkę, znaczy doniczkę torebką, tak żeby zatrzymać parowanie tej wilgoci. No i jest to tutaj praktycznie wszystko. Po około 2-3 tygodniach możemy to wyjąć. Nasze sadzonki powinny być korzenie i będziemy mogli je przesadzić już do osobnych doniczek. Ok, kontynuujemy misję hortensja. Były 3 doniczki. Zostały niestety dwie. W sumie to liczyłem się ze stratami, bo kilka tych sadzonek było w kiepskiej kondycji, ale tutaj widzę, że to, co zostało, puściło ładne listki, także skuteczność 2/3, ładnie. Zaraz zobaczymy, jak wyglądają korzenie. To raczej też padło. Tak. Ale zapowiada się, że będziemy mieli 4 ładne sadzonki. No i ta, zobaczymy, co tam się dzieje. Także ustawiam sobie tutaj wszystko i zobaczymy. Są hortensje, są nowe doniczki. Pojawiła się też ziemia. Doniczek 5. Zaczniemy może od tej. Co my tu mamy? Jest korzonek. Nie będę pozbywał się tej ziemi, niech to tak sobie będzie. O, tutaj widać, że też już puszcza pęd z takiego miejsca jak tutaj właśnie. Także jedna jest ok. Zobaczmy tą. Tutaj też zaczyna się dziać. Co prawda korzeń nie jest taki duży i nie jest tak silna ta sadzonka jak poprzednia, ale damy jej jeszcze szansę. No i ostatnia. Zobaczmy, co tutaj się dzieje.
O tutaj. O tutaj jest korzonek taki mały. No zobaczymy, spróbujemy. Nic mnie to nie kosztuje, także może się powiedzie, może nie. Kolejna doniczka. Też tutaj jest troszkę korzonków. I ostatnie również są korzonki, popuszczało. Także jestem póki co zadowolony. Doniczki teraz każda z hortensji będzie miała swoją. Na dno trochę ziemi. Zacznę może od tej, od najładniejszej. Na razie tak, delikatnie ugniatam i za momencik sadzę kolejne. No i hortensje są już posadzone, każda w osobnej doniczce. Jeszcze tylko damy im trochę wody, żeby to ładnie ziemia dotykała do korzeni. Także ja to podlewam. No i to jest właśnie moim zdaniem całkiem niezła metoda, jeżeli chcecie pozyskać dosłownie z niczego, no bo to te ścięte gałęzie, one poszłyby na kompost albo do spalenia, albo do worka bio. Jest to całkiem niezła metoda na pozyskanie kolejnych krzaków hortensji, no i na ich rozmnożenie. A tutaj obok gnojówka z pokrzywy. W zasadzie cała fabryka gnojówki z pokrzywy. Tutaj kosz cały pełny gnojówki. Także polecam tą metodę. Dzięki i do następnego odcinka. Cześć!